Wojtuś czasem się złości. Wojtuś ma 5 lat i jest wesołym chłopcem. Lubi rysować, budować z klocków i pomagać mamie w kuchni. Ale, jak każdy, czasem się złościł. Złościł się, gdy coś mu nie wychodziło. Złościł się, gdy mama mówiła najpierw obiad, potem bajka. Złościł się też, kiedy kolega na placu zabaw nie chciał się z nim zamienić na łopatkę. I chociaż Wojtuś wiedział, że nie chce być zły, to złość pojawiała się sama, nagle, jak burzowa chmura na niebie. Pewnego dnia, gdy próbował zbudować zamek z klocków, wieża nagle się przewróciła. No nie! Zawołał Wojtuś. Wszystko się psuje. Rzucił klockiem na dywan i skrzyżował ręce. Mama podeszła spokojnie i usiadła obok niego. Widzę, że jesteś bardzo zły, powiedziała łagodnie. Bo to się ciągle rozwala, krzyknął chłopiec. Chciałem, żeby było idealnie. Mama przytuliła go delikatnie. Wiesz, Wojtusiu, każdy czasem się złości. Złość to taka emocja, która mówi, chciałem, żeby było inaczej. Ale jeśli jej nie posłuchamy, to może zrobić dużo hałasu w środku. Wojtuś spojrzał na nią z zaciekawieniem. Hałasu? Jak to? Wyobraź sobie, że za każdym razem, kiedy się złościsz, dostajesz czerwony balonik złości, wyjaśniła mama. Jeśli nie powiesz, co cię złości, balonik się napełnia. Coraz bardziej i bardziej, aż w końcu pęknie. Wojtuś roześmiał się na myśl o baloniku. To ja mam w sobie taki balonik. Każdy ma. Uśmiechnęła się mama. Ale możemy nauczyć się spuszczać z niego powietrze, zanim pęknie. Następnego dnia Wojtuś bawił się na placu zabaw. Kolega Franek nie chciał oddać mu czerwonej ciężarówki. Teraz ja! Zawołał Wojtuś, wyciągając rękę. Nie, jeszcze nie skończyłem, odpowiedział Franek. Wojtuś poczuł, że w środku robi mu się gorąco, a w brzuchu jakby coś się ściskało. To chyba mój balonik się napełnia, pomyślał. Zamiast krzyczeć, zrobił to, co przypomniał sobie z rozmowy z mamą. Wziął głęboki oddech, potem drugi i trzeci. Złość wciąż była w środku, ale już trochę mniejsza.
Franek, jak skończysz, to mogę się pobawić tą ciężarówką? Zapytał spokojniejszym głosem. Dobrze, odpowiedział kolega. Za chwilę ci dam. I tak złość zniknęła jak powietrze z balonika. Innym razem Wojtuś złościł się, bo tata nie chciał od razu iść z nim na plac zabaw. Muszę najpierw skończyć pracę, tłumaczył tata. Ale ja chcę teraz, krzyknął chłopiec i tupnął nogą. Tata spojrzał na niego spokojnie. Widzę, że jesteś rozczarowany, synku. To normalne. Może zamiast się denerwować, spróbujemy nazwać złość. Nazwać jak? Zapytał Wojtuś zdziwiony. Możesz powiedzieć, tato, jestem zły, bo chciałem iść teraz na plac zabaw. Wojtuś spróbował. Tato, jestem zły, bo chciałem iść teraz na plac zabaw. Powiedział trochę ciszej. Tata się uśmiechnął. Dziękuję, że mi to powiedziałeś, widzisz? Kiedy mówimy o tym, co czujemy, nasz balonik też traci trochę powietrza. Wojtuś pokiwał głową. Zauważył, że po takim powiedzeniu czuje się lepiej, nawet jeśli sytuacja się nie zmieniła. Kilka dni później w przedszkolu Wojtuś malował farbami. Chciał, żeby jego słońce wyszło idealnie okrągłe, ale plama zrobiła się nierówna. To brzydkie, burknął, chcąc wyrzucić kartkę. Pani Asia, jego wychowawczyni, podeszła i zapytała, co się stało, Wojtusiu? Mój obrazek się nie udał, powiedział ze łzami w oczach. Zobacz, pani wskazała na żółtą plamę. To słońce ma wyjątkowy kształt, nie takie jak wszystkie. Właśnie przez to jest piękne. Wojtuś spojrzał jeszcze raz. Faktycznie, wyglądało trochę jak słońce, które tańczy. Uśmiechnął się. Może to słońce wietrznego dnia? Zapytał. Właśnie tak, odpowiedziała pani. Czasem coś nie musi być idealne, żeby było dobre. I wtedy Wojtuś zrozumiał, że złość czasem przychodzi, gdy coś nie idzie po naszej myśli, ale można ją oswoić, jeśli tylko spojrzy się na sprawy inaczej. Wieczorem, gdy kładł się spać, mama usiadła przy jego łóżku. Mamo, zaczął Wojtuś, dzisiaj mój balonik prawie pękł, ale udało mi się go uratować. Oddychałem, mówiłem, co czuję i pomogło.
Mama uśmiechnęła się ciepło. Jestem z ciebie bardzo dumna, kochanie. Złość to ważna emocja. Ona nie jest zła. Po prostu mówi nam, że coś jest nie tak, ale my decydujemy, co z nią zrobimy. Czyli nie muszę jej się bać? Nie. Możesz się z nią zaprzyjaźnić. Posłuchać jej, a potem pozwolić jej odejść. Wojtuś zamyślił się i zapytał, a czy balonik złości może zmienić kolor? Może, powiedziała mama. Gdy o nim mówisz, robi się coraz jaśniejszy, a gdy już całkiem się uspokoisz, zmienia się w balonik spokoju. Wojtuś uśmiechnął się, przykrył kołdrą i szepnął: Dobranoc, mój baloniku, jutro będzie nowy dzień. I zasnął spokojnie, śniąc o kolorowych balonach, które unosiły się wysoko na niebie. Lekkie, ciche i wolne, tak jak jego myśli po burzy złości. Morał z tej bajki jest następujący. Każdy czasem się złości, to normalne. Ale złość nie musi rządzić nami. Wystarczy ją zauważyć, nazwać, oddychać głęboko i porozmawiać o niej z kimś bliskim. Bo złość, gdy jest zrozumiana, może zmienić się w spokój i siłę, a nie w burzę.